Korona, przykład meczu w Zabrzu, pierwszą połowę bardzo dobrze zagrała i uważam, że grając bardzo dobrze, przegrała pierwszą połowę 2-0. Dlatego mówię, to jest taki zespół chimeryczny, który może zagrać bardzo dobry mecz, a może zagrać przykład meczu z Zagłębiem Lubin, może zagrać słabszy. To nie jest zespół, który gra tak jak Legia, Lech na swoim poziomie, który ma ukształtowany. To znaczy zawsze Korona była drużyną, która gra twardo, która gra ambitnie i jak ja przypominam sobie wcześniejsze mecze, nawet tutaj na Hutniku przegraliśmy 1-0, gdzie Korona też była dużo, dużo, dużo niżej i mówię, pokazała, że jest drużyną, która zawsze walczy. To nieważne, na którym jest miejscu i nieważne, na którym miejscu też jest Wisła. I wiadomą rzeczą jest, że oni też do tego tak podchodzą. Tłumaczę im, że nie ma łatwego meczu i nie będzie łatwego meczu, bo oni już to pokazali we wcześniejszych, można powiedzieć, meczach przeciwko Wiśle, że potrafią walczyć i potrafią grać. Zmian będzie dużo na ten mecz. Jutro zapadnie decyzja odnośnie co Radek, czy pojedzie z nami do Kielc, czy nie, ale owszem, od 2 dni nie trenował, bo miał problemy żołądkowe i tak jak powiedziałem, jutro dopiero będzie decyzja zapadnie. Mariusz w tamtym tygodniu zgłaszał, że miał problem z stawem chyba u palucha dużego i cały czas było to, można powiedzieć, doprowadzanie go do używalności i ten tydzień nawet nie wyszedł na trening, także lepiej, żeby był przygotowany na następne 4 mecze, aniżeli teraz go wyeksploatować, żeby coś się gorszego stało. A czy Michał Czekaj miał grypę i antybiotyk brał i dlatego nie wychodził na trening, ale tutaj na siłowni pracował i już wczoraj zakończył antybiotyk i jest do treningu. A co do Arka, prawdopodobnie do końca rundy może nie uczestniczyć w treningach. Prawda jest taka, że wchodzą dublerzy, którzy mają pokazać swoją przydatność dla drużyny i może to być skutek odwrotny, gdyż chcąc zaistnieć i być w Wiśle Kraków, to zagrają świetny mecz. Dlatego mówię, no to jest wkalkulowane w tą pracę i czy kartki, czy kontuzje, tak musi być. Jest to dla nas zagadka, jakiej dyspozycji jest Osman, bo pojechał na kadrę, nie załapał się 2 razy nawet do osiemnastki w swojej reprezentacji, ale tak z treningu na trening, przyglądając mu się, widać, że wraca do swojej dyspozycji. Ale boisko potwierdzi to, w jakiej on jest dyspozycji, co może.